Halo, witamy panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pogrywamy sobie na skany awpą, taka mapa. Normalnie tu akacze są, ale my sobie skanujemy awpą, bo chcieliście, także halo, halo, witamy, jest ze mną Gostu, jest Robcio
No witam.
Elo.
i Ertu.
Elo.
No i strzelamy.
Dobra.
1 na 6.
Easy clutch.
O, nice.
Widziałem, jak podskakiwał. Halo, nie, Robcio. Tak się brzydko nie robi.
Czekaj, bo ja muszę zreloadować, bo ammo nie mam.
Nie, nic nie musisz. <laughs>
<laughs>
O, moją mawką.
A wy tylko no-scope'y strzelacie?
No nie ma sensu chyba skopować, nie? Tutaj.
No.
No spoko.
Tak mi się wydaje. Dobra, ale fajna mapa. Graliśmy sobie wcześniej na niej troszeczkę.
No.
Kupiłem granaty, chociaż i tak nie korzystamy.
Jestem za.
Ale ogólnie najlepsza taktyka to tutaj rzucić moło i ich podpalić.
Wow. No. Za mała trochę. Jak była większa, to było fajnie.
No. Ja widziałem taką właśnie, taką mapę, którą ja widziałem, to była taka długa, długa linia. Strasznie z jednej i z drugiej strony i tam można też chyba było rzucać moło, ale no wiesz, no moło nic nie... Ej, halo, hajs? Ej, Robcie, gostu, rzuć tego, rzuć. Bo ja nie mam hajsu, nie wiem czemu. Resło mi znowu. O! Pykło. Co, Robcio, powiesz?
Nie no, easy clutch.
<laughs> Okej.
O, dostał.
A z pistoletów też możemy, czy nie? Bo pistolety to w sumie gorsze niż te awpy.
Nie, dawaj tylko awki.
Ale o, w sensie możemy, o, może także digle, wiecie jeszcze.
O, no dobra.
No dobra, Digle i...
No i Michał wyzerował ekstra.
No właśnie, to jest głupie, weź dropnij mu, Robcio. Albo nie drop.
Nie no, no.
Bo maksymalnie jest na 50 tysięcy i tam później, wiecie.
Dobra. Fuck.
Oj. O Jezu!
Ale bania.
No, pykło.
No nie! <laughs>
Można podpowiadać.
Można? A.
Nie, co ty. W sensie tak mówię, że można by było podpowiadać, nie?
O!
O!
Dobra. Powiem ci tylko, że Robcio ma 9.
Easy clutch. Co?
No.
Właśnie.
9 HP.
<laughs> Obaj mieliście 9, tak?
No.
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 No, obojga. Czy oboje? Jeden pies.
Teraz mi wyzerowało.
No, to masz. A, masz. Dobra, okej. Ej, w sumie znalazłem taktykę kupić sobie więcej AWP i tutaj po prostu wyrzucać i zamiast przodowywania. To jest chyba lepsze, bo i tak nam zeruje najczęściej hajs, nie?
Dzięki, Ertu.
Spoko, Robciu.
Mam 1 HP.
Elo. O Jezu.
Masz to co ja.
No super.
Easy, patrz, czekaj.
Dobra, o, nice. Trafiłem cię wtedy, R2, jak tak by byłeś po prawej swojej?
Nie.
A, okej.
Nie wiem.
Taksy.
Ej, gostu, patrz.
Patrzyłem na to.
<laughs> Ej, ale mieliśmy tam, wiecie, przed nagraniem gadaliśmy, że sekundę chociaż poczekać, nie?
No.
No.
Bo... A, to teraz sekundę będziemy czekać, bo wiecie, jak to jest, że tak się spełnimy śmiesznie, że tak naprawdę wiadomo, gdzie się spełnimy.
Prawie hajsa dostałem.
Oła?
To chyba ode mnie.
Dzięki, Robcio.
Spoko.
<laughs> Oj. Jakie widzę tu skoki szalone.
No i wylądował.
No, tutaj R2 kontra Ghost, ciekawe kto wygra tutaj eslowy mecz. Robcio komentatorze, kurwa, nie było szansy popisać się. Co nie, Robcio? A mogliśmy się tutaj jako komentatorzy spisać, no ale...
No. No, mogliśmy pokazać kwintesencję komentatorstwa sportowego.
Wstydźcie się.
Tak.
Wszystko nie to kupię.
Niestety nie udało się.
Co? Ała! To sekunda, no!
Oj, sorry, teraz ja zapomniałem, ale wy wcześniej strzelaliście. A było też uzgodnione. Dobra, to teraz serio sekunda. A, nie kupiłem Digla.
Oj, Robcio.
<laughs> Zróbcie mi się
Dostał, z Digla weź go, bo on ma na low.
Nice.
Też dostałeś z tego.
No, dostałem 30 HP.
Nie mogę nikogo zabić.
O Jezu.
<laughs> Nie miałem hajsu.
Ale strasznie mało HP jakby bierze za headshoty nawet, nie? Po tym i tak.
Chyba przypadek.
No.
Sekunda, sekunda. Dobra, już.
Ała!
Fuck.
Ała?
O! Jeszcze stop.
Tutaj będę komentował, tutaj jak widzicie Robcio i Ertu, Gostu ma klacza, bardzo dobrze mu idzie, czy zabije wszystkich. Gostu aktualnie no jest na low i niestety mu się nie udało. Gostu, jak oceniasz sytuację po tej rundzie?
Ewidentnie przeciwnik ma wallhacka, ponieważ skanował.
Skanował przez ścianę, widać, że cheater.
No, widać, że się...
No, otóż trzeba ich zreportować po prostu.
I zaraz Dobra, już.
Ej, no.
No to mieliśmy czekać.
Ja zawsze zapominam, odruch. <laughs> Dobra, i tak ustrzelony jestem. Jak kaczka.
1 za 1.
Dobra, teraz już nie będzie. Ertu, jak oceniasz sytuację naszych tutaj graczy sportowych, którzy klaczują jeden na jednego?
Po prostu dramat, co tu się dzieje. No patrz, oni skaczą i skanują. Czy to... Widzisz, to są ewidentnie.
Nie wiem, mi się wydaje, że ogólnie VAC zawiódł, po prostu VAC zawiódł w tym momencie.
Po prostu mówię ci, 2 tygodnie i będzie fakt zamontowanie.
Fuck.
Tak. Prawdopodobnie za Sweet Fixa dostaną VAC bana, a nie za cheaty, ale to szczegół. <laughs>
No ja nie wiedziałem, że to można dostać VAC bana.
Za Metro for Steam paka dostanę.
Za Steam, za skórkę do Steama, tak. Wtedy Robcio nawet nie próbuj tego rzucać.
Za CC Cleanera może dostać bana.
Tak, za cleanera można dostać VACa.
No.
Rob się przeładuj już. Uuu.
Jeszcze trochę i za Steama będzie można VACa dostać, to już w ogóle będzie jazda.
Jeszcze trochę i przecież za Windowsa będzie można dostać bana.
A teraz nie zapomnijmy o tej sekundzie chociaż.
Róbcie, mogliśmy jakoś to pokojowo załatwić.
No, mogliśmy się nożami pozabijać.
No.
No już możemy.
Super, dostałem już.
No sorry, była sekunda tym razem. A no co jest?
O?
Nie, ewidentnie stwierdzam, że tutaj gracze mają wallhacki, bo ja tutaj sobie, ja nic nie widzę przez ścianę, ale jak patrzę na specu, to ja widzę przy tego, wiesz, widzisz to też, Ertu?
No tak, bo
To jest wallhack.
to jest wizja z graczy, znaczy no
Z ich graczy.
z grania.
Mam
To jest
Tak było, z ich
wizję.
pokazane...
graczy.
I to jest pokazane ich holkach ogólnie całych.
No widać, kto ma w życiu największego farta.
Dobra.
Już. Ty.
Oła, ej, już mam 6 HP, halo.
To dobrze.
Patrz jak wyczekał.
Trafiłem go jeszcze diglem, wiesz? O!
Abym się.
Ewidentny wallhack, ale dobra, ja jestem z tobą w gostu w teamie, także mi to odpowiada, <laughs> że masz wallhacka.
No scope.
Najwyżej cofnie nam mecz na tego.
Ja myślę, że weź dropnij mi jawkę, bo...
Najwyżej. Po co komu ten
Chcecie AWP? Ja wam dropnę, macie. <laughs>
Przyda mi się.
Ała? Ej, no co jest?
Sorry, no zabiłem się z tej jawki.
Patrz, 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 Imirr.
Wyłącz tego Sweet Fixa, bo waka dostaniesz.
<laughs> Patrz, Imirr.
Teraz patrz. Bechop, skill.
Nie patrzę.
O, no.
Ja bym cię zabił, nie? No, w końcu.
Ała, <laughs> to musiało boleć.
W ogóle trafiłem Ertu za 70, chyba tym 360.
Gostu poczułeś? A gostu poczułeś ból
A nie, halo.
Hej.
No człowieku, no.
od tego, czy nie? Ej, ale weź tak rzucaj, żeby ona była ode mnie, bo ja chcę też kupić.
Okej. Okay. Sorry, zapomniałem.
Brawo, brawo, brawo.
Brawo.
Zapomniałem.
Szkoda, że ja nie mogę jakiegoś, wiecie, zabezpieczenia, żeby przez sekundę się nie dało strzelać czy coś. To jest też słabe, że nie wprowadzili takiej komendy.
Pierdziele. Gusto, a ty masz...
<laughs>
No ale to było...
Za karę, gostu.
Weź to.
Nie mam teraz hajsu. A nie, dobra,
Mać.
No dobra, to teraz ja ci oddam.
mam.
Nie, bo mi oddasz!
Abym się śmiał.
Halo! Guys, tutaj bez sprzeczek. No nie! Ale trafiłem kogoś. To był ewidentny wallhack.
O, dzięki, Robcio.
Patrz.
Apa. <laughs>
No fajnie, baranie.
<laughs> Robcie komentatorze, co tutaj widzisz? Bo ja tutaj widzę ewidentnie, kurde, że...
Ja widzę tutaj, że koledzy chyba nie potrafią bawić się w grze i zainstalowali cheaty do cheaty.
No, żałosne w ogóle. Nie, a może to smerfy po prostu na skanowaniu.
Żało. A może tak, może po prostu grają na słuch tutaj.
No sorry, no po prostu na Bechopa... Po prostu nie wiedziałem, że za Bechopa można coś bana.
No sorry, no.
No, dwa razy!
Tysiąc węgów poszło, kappa.
<laughs>
To był ewidentny wallhack. Zobaczycie na nagraniu.
Dwie asysty. Dwie asysty. Ej.
Ej, ale weź rzucaj tak dalej te awpy.
Dropnij AWP, dropnij AWP.
Dropnąć masz? Kurde, nie doleciała.
Rzucę ci.
Okej, strzelam.
Ej, halo, co wy? A halo, no, guys.
Dobra, pa.
Patrz, patrz, Imirr. A kurde.
Ja 360 robię ogólnie.
Ja też.
Ja nie mam czułości na 360. A w ogóle wy 180 robicie, a nie 360.
Patrz.
A co ja gadam?
O, ale trafił.
W sumie z 360, no tak. Co ja pierdolę. Chociaż takie niepełne widzę Robcio jakoś tak robi.
Czekaj, patrz. To ja zrobię 628.
<laughs> Czekaj, patrz.
Aż ktoś walnął w klawiaturę chyba.
No ja. Już mi myszka nie wyrabia.
O! To było niezłe, to było niezłe.
Co tu się dzieje?
Dostał.
Ej, czekajcie, to największą czułość. To będzie największa czułość.
MLG dostał 300.
Ej, czekajcie, nie strzelajcie tak od początku już.
Kurde, challenge, czekajcie, sensitivity.
Dobra, już.
I teraz.
Sensitivity 50. Jezu, no!
Oszukać przeznaczenie? Matrix?
<laughs>
O, ktoś dostał! Bo widziałem krew.
RP dostał ode mnie dostał.
No wiem.
Ej, zagrajcie sobie na 50 sensitivity.
Już miałem challenge'a, sry.
O Jezu, halo. Czekaj. O nie.
Lecimy, guys.
Dawaj, Robcio, zabijesz.
Jaki fart!
O Jezu, ammo mi zabrakło w diglu. Pierwszy raz taka sytuacja.
Ghost
Teraz Imirr.
Wziął go na pyrkę.
dostał. Ghost miał loa, nie?
No.
Dobra, to teraz jak ktoś powie, to strzelamy, co? Żeby nie było tak od razu.
Dobra.
Mnie nie stać na awkę, to mnie zabijasz.
Ja pier...
Dobra.
Dobra, już. Ała, no halo!
Co? Co on wiecie, że tam będę, no? Info od boka, czy co?
Wol.
Nie, no po prostu wallhack za sweet.
Jak ty ani razu Ghosta nie dostałeś?
Co? Wallhack
Wallhack. A nie ja.
Aha!
A nie ja, ninja.
<laughs> Ninja! Co my gramy?
O, ale sensitivity.
A bo ja Kevlara nie miałem kupione.
Tomb Raidera. No jawki wyrzuciłem.
Nie, nie, ścięło, sorry.
Dobra, już.
Ktoś dostał już?
Ja dostałem raz.
Z Digla pewnie, nie?
Chyba. No zapnij.
O, <laughs> jest.
Ghostu dostałbyś banie, gdyby nie Imirr.
No tak, oczywiście, jo.
Ten z tym tego digla jedzie.
No ja specjalnie Digla wyciągam, żeby jak ktoś podskoczy, to od razu mu strzelać, żeby go spowolniło.
My mamy strefę bogatych.
I ej, halo, no co wy? Przecież było mówione, że kurde jak ten.
Ale ja wyrzuciłem poza mapę.
Ło! Obok mnie!
Asysta! Dostaliśmy tam.
Właśnie farcik Imirr trochę.
Widziałem, jak skoczyłeś, więc...
Patrz.
Co za kamper.
Nice.
Obydwoje dostaliście ode mnie, obydwoje.
No, do 50. Ej, halo!
Ja na HP miałem.
<laughs>
Nie robcio. Sorry.
Już.
No.
No co? No rob! Nie no.
Halo, Robcio, elo?
O, nice.
No chodź, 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 chodź.
Dasz kick? Ej, nie mam kevlara, muszę zakupić.
No to masz problem.
<laughs> Stoję i kupuję.
No robcio, ostatnia strzała, no złota. Złota strzała była.
Bramka.
Złoty szczał, dawaj.
Gdzie shotgunem?
Robcio.
Co? Co się stało? Killa wpisał?
Nacisnął tab i enter.
Aha.
<laughs> Zgadłem Robcio? Bo on pod tym ma chyba takiego killa jakby.
Ja weź robcio mi dropnij.
Chyba musi na ZW pójść.
Nie, strzała mi lepiej dropnij, tylko dropnij mi broń. Ja pierdzielę, super.
Nie ma.
Masz!
Dzięki.
<laughs> Masz nawet to, jak chcesz.
Dobra, biorę.
Pomogę ci, nie będę zły.
Halo, przepraszam.
Halo, przepraszam, z Digla.
To ammo, halo.
Patrz, Imirr.
No, dawaj.
No nie, zablokowałeś mnie. Jakbyś nie skoczył.
<laughs> Gostu, komentuj,
Halo?
U obydwu graczy widać czysty profesjonalizm.
komentuj!
To nie jest żadne WH, oni wcale nie widzą się przez ścianę.
<laughs> Ła!
Patrząc na gracza R, to po prostu nie wiem, co mam powiedzieć. On tak słabo gra.
No jak twój mózg.
O nie.
<laughs> Ja go przynajmniej mam.
Właśnie nie słychać.
Jest!
To minus 91, gdzie?
Jest, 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 jest!
W którym momencie i w jakim miejscu?
Któż by się spodziewał, że R tu dednie wszyscy. <laughs>
Chcesz R2 czy nie?
Już mam dropa, ale robcie awczy u mnie.
No trudno, życie, nie?
Skanujcie Robcie na początku, nie mnie.
Gdzie jest Robcio?
Próbuję.
Po prawej, po lewej? Okej.
No.
No, o dobra, koniec w sumie, dobra, to było na tyle.
Nice.
Robcio na końcu zawczył, więc chyba się nie pożegna z nami.
No.
Ale jest gostu, więc się pożegna.
No, narka, oczywiście polecam wszystkim tą aplikację, to się nazywa Wallhack do Counter-Strike Global Offensive.
No. To SweetFX.
A, może, ale Wallhack, wiesz, tak bardziej profesjonalnie brzmi.
No tak, <laughs> już go ucięło, a i R tu jeszcze był ze mną.
Elo, elo.
No i kończymy, panowie, bo tak, jeżeli macie jakieś fajne mapy czy coś, to możecie je podsyłać, my sobie chętnie ogramy, tak jak na przykład jakieś koopy czy coś, możecie też podsyłać. Elo.
Nie. No elo, no elo.
Tak, elo, elo, halo, guys.
Nie.
No elo.
Ja chcę, też się zabawię.
<laughs>
Halo, co tak strzelasz go tylko 26, dobra, nieważne, cześć.
Ja mam.